Dzień dobry, ja, ja jestem Wiśnia, taka malutka i, i witam się z wami wszystkimi oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Saga. <laughs> A dobra, no co tu dużo mówić, no brałem telekinezę, wszyściutko powyzbierałem. Jakieś tam topazy, jeden diament, dużo roślin. E, znalazłem jeszcze kilka e, goblińskich jagód, mam ich już dziewiętnaście, o ja pierdzielę. Nie wiem skąd, a mam aż tyle, nie wiem co z tymi jagodami zrobić. Chyba po prostu je będę sprzedawał, bo na nic mi się zręczność nie przyda. A, czy znalazłem coś ciekawego? Oczywiście jaszczurek nie zabiłem. E, tutaj znalazłem e, gdzieś... Tutaj w tym miejscu znalazłem kamienną tabliczkę i mam dwie kamienne tabliczki, bardzo fajne. A, a, tabliczka kuszników jeden i tabliczka życia jeden. pięć punktów życia. Um, nie ma co za bardzo ten, za bardzo chomikować te tabliczki z łuku i z, ku, i z kuszy. Znaczy łucznictwa i kusznictwa. Bo nie ma to najmniejszego sensu, bo i tak de facto jakoś specjalnie się uczyć nie będziemy, nie? Znaczy punktów nie będę przeznaczył na naukę, właśnie na takie nauki. Dobra, tutaj. To nie możesz mi wskoczyć na górę? Cholera. <laughs> Noż cholera jasna. Aj, z tego to tak patrzę, to ten mikrofon troszeczkę zaczyna szwankować i troszeczkę mi gorzej nagrywa niż kiedyś. Będę musiał, będę musiał za niedługo kupić jakiś nowy, lepszy mikrofon. Tak na dobrą sprawę. Dobra. Dasz radę, Wisienko, dasz radę. To jest najgorsze, że nie mogę wczytać, kiedy spadam. Czytaj. Czyli... A, nie wyskakuj mi to. Raz mi to wyskakuje, raz mi to wcale nie wyskakuje. O co chodzi, no. No jednak w Dark Saga się sporo ginie i trzeba po prostu kombinować. Bardzo mocno. Mm-hmm, mm-hmm. Dobra. Zrobię to kompletnie inaczej. Zrobię to po prostu zupełnie innym sposobem. Wezmę telekinezę i <laughs> wezmę po prostu tą cholerną miksturę. Mm, no wiem, że niby nie powinienem, ale... No chyba nie chcę sobie patrzeć, jak się męczy, nie wiadomo jak długo, nie? No właśnie. A i cóż to jest za mikstura? Mikstura życia? Jak mikstura życia?
Nie, mikstura siły to była. Kolejna mikstura siły. Świetnie, to naprawdę będziemy potem wszechpotężni, z tego co widzę. <laughs> Mimo że jakoś nie inwestuję dużo punktów siły czy cokolwiek, ale... Jasny gwint, to tutaj nie wyzbierałem tych roślin. Oj, masakra. Dobra, przepraszam was ludziska. <laughs> Naprawdę przepraszam. Hmm. Dobra, no to de facto będziemy teraz zwiedzali. Tam jest jeszcze jedna kamienna tabliczka. Dlatego się opłaca chodzić z wyciągniętą telekinezą, naprawdę. I goblińska jagoda. To będzie już dwudziesta moja goblińska jagoda, tam jest i leśna jagódka. Ach. Golem wrócił. Tak jest. Cześć, golem. Chodź, panie golem. Chodź, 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 chodź. To tutaj była tabliczka przez cały czas, tak? Okej. O, ginże, zgin... Zginże, frajerze. O, właśnie. Kamienna tabliczka. Jak ja mogę przegapić tą kamienną tabliczkę? No cholera, ja przecież tutaj byłem dosłownie. Pamiętam, że byłem tutaj? Chyba tutaj i... Jak ja tą tabliczkę <laughs> mogę przegapić? Boże, Wiśnia. A. Coś mi się wydaje, że to chyba była, była siły, co? Albo do broni dwuręcznej. Czyli mam sześć punktów siły. Mam cztery, czyli dziesięć. dwanaście punktów siły za darmo. Spoko, naprawdę mnie to cholernie cieszy. Aj, dobra, może te roślinki sobie już podaruję, co? Dobra, będę i tak będę chodził włączoną telekinezą, bo jeszcze się okaże, że jakiś szczaw królewski tutaj gdzieś zgubiłem. Hmm, a rośliny powyzbieram takie poza odcinkiem. Dobra, czyli de facto ja nie mam chyba jakichkolwiek mikstur leczniczych. Nie, mam jeszcze tą i jeszcze jedną. Spoko. Oj, leśne jagódki. Boże, no dobra, dobra, niech już będzie, wezmę te leśne jagódki. Ale tylko tyle. Hmm. Powiem wam, że teraz walczę w sobie. Po prostu, no nie wiem, chęć zebrania tych wszystkich roślinek jest silniejsza <laughs> ode mnie, ale... Nie, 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 faktycznie, za dużo zbieram roślin na odcinkach i jakoś to nie wychodzi zbyt ciekawie. Te rośliny będę zbierał poza odcinkami. Ale nie byliśmy tutaj, nie byliśmy za słabi, żeby się zająć tymi szkieletami i w ogóle. Myślę, że teraz byłby dobry moment, żeby pomalutku zacząć tutaj te szkielety wybijać.
O właśnie, o właśnie. Będę musiał się doczytać, albo jeszcze sprawdzić poza odci- na forum, albo poza odcinkami po prostu w samej grze, jak się dostać jeszcze do niektórych rzeczy w forcie, a tym forcie, nie? O właśnie, ja go ładnie położyłem. Dobra, idziemy dalej. Także tutaj są... Szkielet? Szkielet, dobra, jak jest szkielet jeden, to, to mi to pasuje. Chodź, że cholero. Jeszcze tą jaskinię trzeba byłoby zwiedzić. O, tam są ogniste golemy, tam to jest dopiero będzie rzeź. No chodź, zginże, frajerze. Ale naprawdę to zbroja Beliara kompletnie się nie opłaca. Tak na dobrą sprawę, nie wiem. Wy macie jakieś inne zdanie na ten temat? Czy też zgadzacie ze mną? No po prostu dużo odbiera odporności tak naprawdę. O, dużo tych zombiaków. Dobra. No to będę się pomalutku... Cholera. Hmm. Nie no, poradzę sobie z wami bez problemu, tak myślę. Okej, okej. Idźcie, frajery. Hmm. Cholera jasna, co? Hmm. Dobra, ryzyk fizyk, robię zapis, chociaż dużo punktów życia potraciłem. Cholera. No i zginąłem. <laughs> Jednak walka z, z jednym szkieletem i z trzema zombiakami jest dość frustrująca. Jak sami widzicie. Aaaa! Co wam nie dała? Zaraz ja wam dam. Wpierdol! <laughs> Czasem trzeba przekląć. Nie, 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 nie chcę, nie chcę sobie tutaj ten, aż tak bardzo.
Okej. O właśnie, o właśnie, zgincie. No i dajemy radę, no to trzysta... O, coś więcej miałeś tutaj. Nawet. W zombiaku. Lepiej, lepiej tutaj zaglądać do wszystkich szkieletów i w ogóle. Hmm. Dobra, miałem nie zbierać roślinkę, zebrałem jedną roślinkę. A, no cholera. Butelka po eliksirze. Ciekawe, o co może chodzi z tą butelką, bo niby nie po każdej wypicie, wypitej y, miksturze otrzymywałem butelkę, pustą butelkę. Więc mnie to zastanawia, o co tutaj chodzi. O cholera. Więc tych szkieletów jest tutaj więcej. O rany, o rany. To będzie trzeba się trochę napocić, żeby jednak tutaj to wszystko powybijać w pizdu i jeszcze dalej. Hmm. Dobra. Pytanie. Ja bym chciał tylko jednego szkieleta tak za sobą. Okej. Nie przyzywajcie szkieletów. Proszę was. Uda mi się go zabić, tak? Zostaw mnie. Ty frajerze głupi. Ty frajerze głupi. Zginże pieprzoną sz-. Ja ci dałem już śmierć z powrotem. Wracaj. Wracaj tam, skąd przybyłeś, czyli do ziemi. <laughs> I teraz nadchodzi najgorszy moment. Nie mam czym się leczyć. Zjedz kiełbaszkę. Miodzik. Dobra, powcinaj trochę tych ziół leczniczych, trudno. Hmm, bo mięsko pacza już niestety nie mam. Mam tylko mięsko, ale nie usmażone w dalszym ciągu. O właśnie, o właśnie. Z, taki, z takim szkieletem to nie ma najmniejszego problemu, żeby z nim jakoś powalczyć, ale chyba się zbugowały te szkielety. No źle. Jednak mimo to, to, mimo to wszystko to źle. Dobra, zginął. Esencja many. Wolałbym, żebyś miał esencję życia. Mógłbym się jakoś w miarę, w miarę jako tako uzdrowić. O nie! Nie, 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 nie.
Aj, no tak faktycznie nie chciałbym, żeby przyzwał kolejnych szkieletów, bo z kolejnymi to ja sobie za... No, no ni cholera nie poradzę, no nie oszukujmy się, ni cholera sobie nie poradzę. Hmm. Jakby to tutaj wykombinować? No i tyle będzie z tego wszystkiego, co? Hmm. Najpierw musiałbym jakoś, jakoś, jakimś magicznym sposobem tamtego szkieleta wyciągnąć, z nim powalczyć, zabić go w, tam w cholerę. Hmm. Czy za każdego takiego szkieleta będę dostawał punkty doświadczenia? To jest pytanie. No i spadłem. Hmm. To jest naprawdę upierdliwa sytuacja, wiecie? To jest naprawdę bardzo upierdliwa sytuacja, w której... No nie wychodzę zbyt zwycięski, co? Przede wszystkim dlatego, że mam zbyt mało punktów życia, żeby sobie jakoś z tym cholerstwem całym sobie poradzić. Dobra, zjedz ten cały ser. Zjedz trochę tych ryb, przepraszam, ale trzeba, trzeba. Potem sobie zrobię jakiś większy zapas e, miksu czy coś w tym stylu. Mm, no, no nie, no cholera, no nie. Ech, będę się męczyć całymi szkieletami przez cały odcinek. Ponieważ się to jest wada tego programu, że nie mogę zbytnio cięć robić. Okej. W miarę mi się jakoś udało. Tam widziałem jeszcze ognistą jaszczurkę za moimi plecami. Oby się nie chciała dołączyć do, do zabawy. Nie lubię jaszczurek. Tak naprawdę. Ale to ogólnie w Gothicu, żeby nie było. Mhm. Dobra.
Там ничего нет.
Tam niciło niet. A no to idziemy. Oj, no cholera jasna. Teraz będę musiał uniknąć tego i w miarę szybko do niego podejść, żeby nie przyzwał kolejnego szkieletu. Ach. Ale ciekawe, czy za każdego przyzwanego szkieleta, jakiego on tam przy, przyzwie...
O właśnie, o właśnie. Grad ciosów, grad ciosów. Alaster! Zabij, zabij go. Przyzwał szkieleta. Nie wiem, czy to szkielet zniknie, jak go zabiję. Tak na dobrą sprawę. A, dobra, jaka esencja ten. Teraz gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest gdzieś tutaj? Tu? Tutaj jeszcze jest jakiś szkielet. O, w mordę, z taką ilością życia to naprawdę będzie ciężko. Ja już myślałem, że wygrałem życie i że będzie spoko, a tu się okazuje, że jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wygrałem. Co jest najgorsze. Dobra, kładziemy się spać, jakby niby nic. To jest masa potworów, wszystko umarło. A raz jeszcze. Szkielet poczekał, jak się wyśpię spokojnie. No, jacy oni mili. Wychowani. Okej. No chodzę tu, cholero. I tu jest jeszcze jedna cholera, tak? Dobra, będzie trzeba sobie z nim jakoś poradzić. Okej. Spamujemy. Spamujemy. Spoko... Gnoju. Ah! Te bronie jednoręczne są naprawdę bardzo szybkie, wiecie. No w sumie dlaczego korzystam z broni jednoręcznej? <laughs> Ja w sumie zastanawiałem się, czy to dobrze, że poszedłem pod bronie jednoręczne, a nie pod bronie dwuręczne w takiej dużej modyfikacji. Okej. Z... Zginże, cholero. Ty mi zadać obrażenie, a ja tobie nie. Okej. No nie! Ostatni cios to był. To miał być ostatni cios. Boże. Heh, dobra, ostatnio kilka odcinków jest głównie nastawione na, na exploring, no co zrobić. Exploring też bardzo ważna część gameplayu to jest.
Okej. Szybciej operuj palcami, Wiśnia. Tak jak się uczyłeś. O właśnie. I módl się o kryty często. Kryty, kryt, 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 błagam, kryt. Uff. Dałem radę. No nie wierzę, dałem jakoś do cholery radę. Dobra, to lecimy dalej. Ej. Dobra. Hmm, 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 hmm. Czy coś u samej góry będzie? Będzie kufer! Jej! Kufer! Wytrych się złamał.
Здесь бы пригодилась отмычка.
No nie wierzę. Ja mam tylko jeden wytrych. Dobra, wiecie co? Nie będę was męczył, jak otwieram tą skrzynię. Po prostu ja ją otworzę poza odcinkiem, a teraz po prostu będę kończył odcinek, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.